Słuchajcie, dojeżdżają właśnie do wspieraczy paczuchy z czwartym rozszerzeniem do Dead Reckoning. Myślę, że to jest najlepszy moment, żeby otworzyć trzecie rozszerzenie do Dead Reckoning. Serwus, witajcie na kanale Czyja teraz tura. Ja jestem Majzownik, a to jest rozszerzenie do gry Dead Reckoning, które nazywa się Letters of Marque. To jest rozszerzenie, które nazywa się Saga Expansion 3. Saga Expansion 3 i <laughs> zawiera trzecią sagę do Dead Reckoninga, czyli gry o piratach i ich przygodach i ich podbojach autorstwa Johna D. Clair. O grze samej nie będę wam już zbyt wiele opowiadał, bo naprawdę się już kilka razy pojawiła na kanale, więc tam sobie będziecie mogli zobaczyć. Mogę wam opowiedzieć o tym rozszerzeniu. Słuchajcie, to jest rozszerzenie, które nie tylko dodaje sagę, czyli tą przygodową część do Dead Reckoninga, ale dodaje też dodatkowy tak jakby moduł do grania. Moduł, w którym będziemy mogli handlować z różnymi frakcjami, nacjami i tak dalej. Zaraz to otworzymy i dowiemy się, o co tam dokładnie chodzi, bo ja wiem tak tylko pobieżnie. Także nożyk w dłoń. Tu jest dużo rzeczy w ogóle w środku, bo się nie domknęło im, także dużo wyprasek będzie. Mam nadzieję, że po tym jak je wypstrykamy, to potem się już zmieści. Ja tutaj sobie będę przecinał delikatnie, żeby tam nic nie popsuć w środku. A przy okazji chciałem wam coś opowiedzieć. Aha, chciałem wam powiedzieć, że to pudełeczko wcale nie przyjechało do mnie teraz. Razem z czwartym rozszerzeniem Dead Reckoningowym, z tego najnowszego Kickstartera. To rozszerzenie <laughs> leży u mnie już rok przynajmniej, jak nie dłużej. Bo ja je chyba na poprzednim Kickstarterze po prostu zamówiłem. Tak mi się wydaje. I dlatego było w policy przez, bo leży, bo no szczerze mówiąc nie ograłem jeszcze do końca dwóch poprzednich sag. Tę pierwszą to mamy już tak ograną mocno. W sensie te sagi polegają na tym, że je się wkłada się trochę kart do głównej gry i jak je się znajdzie, zeksploruje, to jest szansa na to, że one coś odblokują.
Jak to odblokują, no to jest szansa na to, że po tym odblokowaniu kolejna część się wydarzy. Tam jest taka książeczka, czyta się przygody. I jeszcze nie wszystko, chociaż już większość z pierwszej części odkryliśmy razem z żoną, bo to z żoną głównie gram te sagi. Z drugiej części dopiero zaczęliśmy odkrywać rzeczy. Dlatego jeszcze nie otwierałem tej trzeciej, żeby tego tak nie rozwodnić aż za bardzo, nie? Żeby tam nie skakać między tymi książeczkami przygody. No dobra. Nie będę opowiadał o grze. O grze dowiecie się na innych naszych filmikach. Dobra. No i proszę, pierwsza rzecz, którą znaleźliśmy w pudełku, to jest Encounter Book 3. Nazywa się on, ma podtytuł taki, a może to jest tytuł? Changing Tides, czyli zmieniające się pływy. I to jest właśnie ta książeczka przygód. Czasem karta mówi, jak coś zrobimy, że przeczytaj sobie wpis numer 43. I wtedy czytamy i tam jest czasem nawet jakiś wybór, a czasem to są po prostu warunki. Dwa różne, tak? Jeśli masz, a jeśli nie masz, to to albo to. I to odblokowuje nowe karty rozszerzeń, dodaje jakieś różne elementy, które zmieniają rozgrywkę od tej pory już, że to tak trochę takie legacy, które można zresetować. Taka trochę no, kampania po prostu, którą się rozgrywa na przestrzeni wielu, wielu rozgrywek. Co więcej, ona tak naprawdę nie przeszkadza w graniu w Dead Reckoning z nowymi graczami nawet, czy z graczami, którzy nigdy nie grali tej kampanii, albo grali gdzie indziej. Tak? Po prostu mówisz im, że słuchaj, tutaj masz dodatkowe te dwie rzeczy, bo grasz akurat z tym żółtym kolorem, a on to odblokował. No i tyle. I masz te dwie rzeczy. A reszta się tam na planszy pojawia i jakby nawet komuś nie mówisz, że to jest dodatek jakiś, to by się nie zorientował. Po prostu, o, tu syreny siedzą, a tutaj jest mgła. No i tyle. No, wcale nie musi wiedzieć, że to był dodatek. Ta kampania wiąże się z tym, że są ukryte elementy. Są ukryte elementy, które możemy otwierać, dobierać dopiero po tym, jak nam gra na to pozwoli. I mamy taką dużą jedną kopertę, nazywa się 3F, a pozostałe to są A, B, C, D, E, to są już mniejsze kopertki. Nie wiem, co w nich jest, nie chcę wiedzieć, co w nich jest, dopóki tego nie ogram. Ale wiem, że są. Ta jest grubsza, ta jest cieńsza i tak dalej. Jest też pudełko. Jest też pudełko, którego też nie otwieramy, chociaż kusi mnie, żeby zajrzeć, bo to już jest tak wgięte, <laughs> trochę wgniecione. Ale nie będziemy otwierać. Nie wiem, co tam jest, ale wiecie, że jest pudełko. Wiem, co było w poprzednim takim pudełku, w poprzedniej sadze, ale tu nie wiem. I tu też nie zaglądamy. Zobaczcie, tu jest, napisali wyraźnie, nie patrz na te karty, dopóki nie dostaniesz pozwolenia. No to nie patrzymy.
A to jest ciężkie. Tam jest sporo kart rozwinięć lub kart przygód. Sporo, naprawdę. Je będziemy wykładać na planszy głównej i albo będziemy je dostawać po prostu jako rozszerzenie dla naszej postaci. Kostka jest, ale kostka była już w poprzednim i to jest taka sama kostka. To jest K3 tak naprawdę, mimo że wygląda jak K6, to jest K3, bo ma 2 zera, dwie jedynki i dwie dwójki. Skoro ma maksymalny wynik 2, to chyba to jest K2. <laughs> Dobra, to jest K6, którą losujemy, bo niektóre rozszerzenia, czy tam przygody, które znajdziemy, będą wymagały rzucania kostką. A nie było tej kostki w grze podstawowej, więc teraz muszą ją dodawać do każdej sagi, w której się takie rozszerzenia pokazują. W pierwszej sadze też nie było, w drugiej się pojawiła kostka, ale można grać w trzecią sagę, nie grając wcześniej w drugą, czy nawet nie posiadając drugiej, dlatego musieli dorzucić kostkę. Co tu jeszcze mamy? To są karty, które nie są tajne, więc je po prostu będziemy musieli wtasować do kart głównych. Mam ogromną nadzieję, że one się zmieszczą w tych tackach, które nam przygotowali do kart głównych, bo jak nie, no to znaczy, że się nie da w to grać, tak? No bo tam są takie pudełeczka, 4, bo są 4 poziomy kart i no i tyle, no nie da się grać, jak nie wejdą karty, no po prostu. I tu też są pierwszego, drugiego, trzeciego poziomu i potem znowu pierwszego, drugiego, trzeciego poziomu. Nie wiem, nie znam się. Są tu nowe ikonki. Ja tych ikonek nie znam. Pojęcia nie mam, co one znaczą. Ja już je widziałem. Widziałem je w rozszerzeniu Sea Dogs 2. Te wilki morskie, bo po polsku to nie są psy, tylko wilki. Wilki morskie 2 są właśnie powiązane z rozszerzeniem 3. Dlaczego? No dlatego, że pierwsze dwa rozszerzenia wyszły na pierwszym Kickstarterze i wtedy wyszły tylko jedne Sea Dogi. Do Sea Dogi 1 były do rozszerzenia pierwszego i drugiego. Jak wyszło trzecie rozszerzenie, dostaliśmy Sea Dogi 2. Z czwartym rozszerzeniem, które też już mieliśmy okazję otwierać. Link znajdziecie gdzieś tam na dole. Przyszły Sea Dogi 3. Ale szczerze mówiąc, nawet tych Sea Dogów nie przeglądnąłem. No teraz też nie będziemy oglądać, bo tu ich nie ma. Co tu jeszcze mamy? Jest jeszcze karta Explorera i ich są 4 sztuki, czy 8. To znaczy, że jest nowy rodzaj załoganta.
Który nazywa się Odkrywca. Jest ich 4. Czyli jakąś jedną albo będziemy wymieniać któregoś załoganta z tych podstawowych, albo po prostu będziemy mieli więcej kart. Ale nie dali koszulek. Nie ma koszulek w pudełku, to znaczy, że nie będziemy mieli więcej kart. Dobra. Tu są żetony, które nic mi nie mówią. Nie znam ich. Są inne niż do tej pory. I to są właśnie listy mark. Nie wiem, czy to jest letters of listy. Ja nie wiem, co znaczy mark. Ja nie wiem, bo do tej pory myślałem, że to jest lokacja. Nazwa jakiegoś miasta, wioski czy czegoś, czy wyspy. A może to coś oznacza? Że to są jakieś takie listy, ja nie wiem, kaperskie czy coś. Nie wiem. I jest taki wielgachny notesik, z którego możemy sobie wyrywać karteczki i każdy gracz sobie będzie zapisywał. I to są <laughs> podróże i można sobie wpisać czyje. Ale słuchajcie, to jest do kampanii. A my już mieliśmy taki notesik do kampanii. Czy tam nie było notesika w pierwszej kampanii, tylko nie był notesik. Nie wiem, czy miał inny kształt, ale to są te same rzeczy. Punkty za pierwszą grę, punkty za sagi, punkty za rozwijanie postaci. I na drugiej stronie można sobie notować, co się zdobyło, jakie przedmioty z sagi i bonusy za przegranie. To jest dokładnie to samo, co ja już widziałem wcześniej w sadze pierwszej bodajże było rozszerzenie kampanijne. No tak, ale jeżeli tu jest kampania, też jakaś, może z nowymi zasadami, może coś, no to musieli dać notesik. Bo nie trzeba grać, nie trzeba łączyć dodatków. Można łączyć, a można po prostu grać z jednym tylko z tych dodatków. 4 są tu paczki do pstrykania. Jedna ma mnóstwo żetonów, też tutaj dobrze widać. Mnóstwo żetonów. To są przeróżne żetony. Nie widziałem takich żetonów do tej pory w Dead Reckoning. Pstrykają się bardzo dobrze. Wyskoczył żetonik ładnie. Nie urwało nic, nie zadarło. Bardzo ładne żetoniki. Super, do góry nogami wkładam. One mają ikonkę lądu i morza. Niektóre tylko lądu, niektóre tylko morza, a niektóre żadnej. Ciekawe, czy je się dokłada do czegoś? No pewnie tak, pewnie... Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Tu są inne żetony z kolei, takie w kształcie takich jakby flag, banerów. To jest taki kształt, nie? Takie pięciokąty to zazwyczaj oznaczają jakąś flagę, baner czy coś w tym stylu.
I tu są takie jakby ulepszenia, pasywki, nie wiem co to jest. Z drugiej strony są szare, więc może je się losuje. Może je się losuje. I tu są też kwadratowe, takie same jak te. I te kwadratowe mają na pleckach, o, to jest ta ikonka prawie taka sama, jak była na tej karcie, nie? Tego Explorera. Ale te są inne. Te są inne. Tu jest jakaś, nie wiem, czarna perła, sól albo srebro i jakaś ryba rzadka. Okej. I tu jest więcej jeszcze takich, nie? Te cztery są do tego. A to są ulepszenia statków też z tą nową ikonką. Też, czyli będziemy mogli statek rozwinąć, żeby lepiej działał jeszcze z tymi żetonikami z tej kampanii. Tu są jeszcze kolejne 10 takich żetoników i dwie planszetki, takie wielgachne, które myślałem, że się składa jak puzzle, ale nie składa się jak puzzle, bo mają po prostu szczelinę. Może w tę szczelinę się coś wsuwa. Może, bo tam jest coś też napisane, że był jakiś list, coś, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Bounty, bounty, obie mają bounty, obie mają jakiś tor do przesuwania żetoników. Tu się zaczyna. Aha, dobra. I jak będziemy dobrze współpracować z tymi kobietami z rudymi, z tatuażem na twarzy, to będziemy się przesuwać w prawo. A jak będziemy coś przeciwko nim robić, to będziemy się przesuwać w lewo. I to samo z tymi kobietami w peruce. Też można iść w prawo albo w lewo. Czy one się jakoś nazywają? Jak te frakcje? Pewnie tak, bo mają banery. Ta ma złoty baner, a ta ma taki fioletowy baner. I statki swoje. No, a może to się tak kładzie? Że tu razem? A tu jest miejsce na jakieś, nie wiem, karty, żetony, że coś. A tu jest miejsce na te listy. Gdzie te listy są? O! I są dwa listy fioletowe i dwa listy niefioletowe. I nie wiem, może je się losuje i się jeden wkłada. A może tu oba leżą i... No nie wiem, zgaduję. Tyle wiem o tej grze, co i wy, albo pewnie mniej, bo jest szansa, że wy już to ograliście wiele razy i oglądacie unboxing, nie wiem z jakiego powodu. Dobra, są te dwie planszetki. Jest to, jest to i są jeszcze jakieś żetoniki.
Żetoniki mają kształt mostka i kosteczki. Mi to wygląda, jakby ta kosteczka wchodziła w ten mostek i to jest taki ogranicznik, że niżej nie może spaść albo coś w tym stylu. Dobra, weźmiemy niebieski mostek i niebieską kosteczkę. Mostki są w kolorach graczy, bo fioletowy, żółty, zielony, niebieski to są kolory graczy w Dead Reckoning. I mamy tak, kosteczkę i taki chwytak i ten chwytak, może ja nie będę patrzył w monitor, tylko tutaj. Ten chwytak idealnie pasuje do tej kosteczki. Nie, czyli nie wiem. Mamy tor, zaczynamy tutaj i się ruszamy i może sobie potrafimy postawić to i to będzie blokować ruch tej kosteczki. Nie wiem, to jest wszystko zgadywanka. Zaraz otworzymy instrukcję i się okaże, że absolutnie nie mam racji. <laughs> Często tak bywa niestety. Dobra, te ukryte elementy to ja już sobie schowam z powrotem, bo nie zapowiada się, żebyśmy w najbliższym czasie z żoną grali zbyt wiele w Dead Reckoninga, więc one będą czekać na nas. Będą na nas czekać. Po co robić taką głupią tekturową wypraskę, która naprawdę nie jest potrzebna? No, co to robi? Trzyma, jedynie co trzyma to tę małą instrukcję, która, uwaga, leży na samym wierzchu. Czyli i tak nie korzystała z tego, a ta koperta już się nie mieści, no. No nie mieści się. Ja mam pomysł. Zrobimy tak. O. I teraz się zmieści wszystko. I plus 50% miejsca w pudełku. Dobra. Ten, wydaje mi się, że to nie jest od kampanii, to jest po prostu od tego dodatku. Bo tu jest i kampania, i dodatek, nie? To możemy schować, kosteczkę możemy schować, te karty też schowamy. No i to wszystko przyklejemy tym wypstyka. A dali woreczki? A woreczków nie dali. No i co ja mam z tymi żetonami zrobić wszystkimi, jak oni woreczków nie dali? Świntuchy. A ja nie mam tu woreczków żadnych. Nie zostały mi żadnych. O, tam jakieś leżą. No ja mam tylko taki <laughs> mały woreczek, ale to on się chyba nie nada. Dobra, lecimy instrukcję. Zobaczymy, o co tu kaman. Jak korzystać z flag Starego Świata. Flagi Starego Świata to jest to rozszerzenie wielgachne takie. Ono naprawdę dodaje coś do gry, nowe mechaniki i nie trzeba grać sagi, nie trzeba grać tych kampanii, czy tych legacy takich light, po prostu się gra z dodatkiem, albo bez, albo z. No.
Dobra, komponenty. 4 eksplorerów, 16 rodzajów nowych merchantów. I to są merchanci nowego rodzaju. Oni się nazywają Trade Vessel. I się tam dokłada do talii. 4 nowe wklejki. W sensie advancementy 4 są do tego rozszerzenia, pozostałe są te tam w tamtej talii, pozostałe są już do kampanii. Dobra. I teraz tak, jest cargo, czyli będziemy towarami, towary będziemy wozić. 39 jest tych randomowych Prime Cargo tokens, czyli to są te ciemniejsze. A do tego jest 30 nie randomowych, tylko znanych Prime Cargo tokens. To są te takie na jaśniejszym tle, gdzie już widać tę czarną perłę, rybkę i nie wiem, no sól dla mnie to jest. Dobra, i tych jaśniejszych używa się tylko z sagą, a tych ciemniejszych używa się po prostu z tym dodatkiem. Miło, że to napisali tutaj. Upgrade'y, które widzieliśmy, żetony listów, to są te. No i 14 żetonów tych takich tarczek. To są Favor Reward Tokens. Czyli jak tam któraś frakcja nas bardzo polubi, to dostaniemy od nich favor. Czyli przysługę. Dobra. No, okej, dobra. I te, pamiętacie te łódeczki, o których mówiłem? To te łódeczki, tu? Te łódeczki to są znaczniki aktualnego favora i szczytowego favora, czyli odwrotnie niż myślałem. Nie, one nie są ogranicznikiem, jak bardzo możemy spaść, tylko ogranicznikiem są, jak wysoko możemy zajść na tym torze. No, to jest, podejrzewam, tor przysług. To tutaj. Dobra. A tu są w ogóle miejsca na te żetony. O! Patrzcie. Na to je będziemy wkładać. Pasują. Tylko nie wiem, czy odkryte, czy zakryte. No ale to jakby to nie ma znaczenia w tym momencie. Wiemy, że tu się je umiejscawia na tej planszetce. Dobra. O, czekajcie, oni się nazywają. Mają nazwy te frakcje. I to są zmyślone frakcje. Nie chcieli narażać się na niechęć narodów. Więc frakcje nazywają się United Avaria. To jest ta z tatuażami tutaj. A druga frakcja, ta z peruką, to są Pruhan Emirates. O. A jak się awansuje na tych torach, to ten wymaga, żeby spaść na tym torze, a ten, żeby spaść na tym torze. Czyli oni się nie lubią. Te dwie frakcje się nie lubią i jak widzą, że my Coraz lepiej działamy w jednej frakcji, to ta druga frakcja się wkurza. Dobra. Setup. Ten Explorer Sailor dokładamy do talii. No ale nie dali koszulki, no to jak ja mam go włożyć? Jak nie mam koszulek już więcej. Było kilka zapasowych w pudełku głównym. No ale i tak, no. Do sagi czwartej dali koszulki. Dobra, każdy dostaje dwa, jakieś markery, coś tam, coś tam. Tasuj, coś tam. Dobra, no Prime Cargo Tokens. Połóż wszystkie losowe Prime Cargo. Pomieszane. A i wyłóż po jednym na każdym. Jeżeli. Dobra. Jeżeli nie ma tam wyspy, to połóż po prostu jeden. A jeśli jest wyspa, to jeden jest na wyspie, a drugi jest we wodzie. Okej. Aha, i na każdym nieodkrytym połóż jeszcze po jednym, że jako przypominajkę, że jak tylko go odkryjemy, to tam musimy to uzupełnić. Dobra. No i jest ta plansza. Tu się jakiś setup robi, są te limitery. A, one leżą na płask i na nich kosteczkę układamy. Czekajcie, może tu faktycznie wam będzie lepiej widzieć. Tutaj to jest narysowane. Leżą na płask, taką koło i na to będziemy ustawiać kosteczkę. Prawdopodobnie. Chociaż może nie. Może źle zgadłem. Opisane jest, jak działają te żetony. Tak, i te żetony po odwróceniu wpływają na morze albo na górę. No dobra, dobra. Fajnie. Inne sposoby tutaj jest jeszcze na zdobywanie tego favora, odrzucanie. Merchant shipy. I te merchant shipy nowe, które się pojawią, to one są przynależne do jednej z tych dwóch frakcji. Więc jeśli z nimi walczymy, no to ha! Tu jest przykład. Walcząc z Pruchanem, czyli z fioletową frakcją, jeśli wygramy tę walkę, to dostaniemy favor u kogo? U tej drugiej frakcji. Jedno było Pruchan, a drugie było Awaria. Dobra. A jeśli przegramy, to się na nas wkurza Pruchan. Oprócz tego, że rany i tak dalej. No dobra. Okej. Tu jakieś favory, bonusy, to są dobre. Świetnie. Z chęcią zagram. To już jest takie... Nie wygląda na jakoś super skomplikowane, tam jest 12 stron, z czego tak naprawdę plus saga jeszcze, od czwartej zaczyna 8 stron instrukcji jest.
Też taki dodatek, który spokojnie, no może nie na pierwszą grę, bo Dead Reckoning ma dużo zasad, które trzeba wyjaśnić przed, więc dokładanie kolejnych 4, 6 to byłoby przegięcie, ale dla kogoś, kto już grał, chociaż raz albo trzy, spokojnie. Dobra. Jak używać sagi? No to jest opisane, że kiedy otwierać, rzucać kostką i tak dalej. No i tu jest Campaign Specific Rules. Zastanawiam się, czy ten bloczek się różni czymś od tego poprzedniego. Wydaje mi się, że nie. Nie będę wyciągał już i sprawdzał, bo... Dobra. Czyli to jest opis, jak grać kampanię. Dobra. Zasady solo dla sagi i kampanii. I jak używać tych kart, które znajdziemy w kampanii. Dobra. Tu przeczytaj dopiero, jak otworzysz kopertę 3C. To nie będę patrzył nawet na to. I jak otworzysz box 3.1. Zasłaniam. Redacted. Dobra. I nowe zasady solo i co-op dla grania w Letters of Marque, czyli z tym dodatkiem. Świetnie. Jeszcze jest w ogóle FAQ tutaj. Taki mały, dobra. I tu jest lore jeszcze. O! Można sobie poczytać, jak ktoś lubi historyjki i chce się bardziej wczuć w świat, to proszę, dwie strony jest fluffu. I koniec. Reference ikony. I napisane, że John D. Clair opracował tę grę. Ja w ogóle nie zwróciłem na to wam uwagi, że autorem grafik do Dead Reckoning jest Ian O'Toole. Ten sam facet, który rysuje Lacerdy gry wszystkie, który ostatnio na kanale pokazywany Galactic Cruise też narysował. Świetne grafiki robi Ian O'Toole. Nawet jeśli komuś się nie podoba jego styl rysowania, który nie jest zły, jest bardzo poprawny. Przede wszystkim jego design elementów, czytelność tych elementów, czytelność ikonek, łatwość ich zrozumienia jest naprawdę na najwyższym poziomie. Dlatego ciężkie Eurasy się dobrze spisują z jego pomysłami na grafikę, no bo w ciężkich Eurasach dobrze jest wiedzieć, co co oznacza. Dobra, to się rozpadło, to już luzem wrzucę. Letters of Marque, proszę Państwa.
Bardzo ciekawe połączenie sagi i nowych zasad gry. Jedno i drugie jest dla tych, którzy po prostu chcą do pojedynczych gierek sobie dorzucić coś nowego, lekko jeszcze rozwinąć możliwości graczy. Działa. A dla tych, którzy wiedzą, że zagrają dużo razy, jest saga i te sagi naprawdę są super przyjemne. Robią z tego 4X-a, to jest 4X. <laughs> Robią z tego 4X-a przygodówę. Super. 5X-ów się robi w ogóle. Wtedy, tak? Explore, Expand, Exterminate i Exploit. I jeszcze <laughs> Nie wiem. <laughs> Ex przygoda. Dziękuję wam uprzejmie za obecność. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach, odwiedzaniu nas na Twitchu, na Facebooku, na YouTubie jesteście. <laughs> Do Discorda się dołączcie. Tam są linki na dole, tam gdzieś tam. Są linki. Wszędzie tam nas znajdziecie, pogadacie z nami, poczytacie sobie, co tam mamy do powiedzenia. I tyle. Widzimy się następnym razem. Bye bye.